No i siema ludki, witam serdecznie, tak jak obiecywałem. Kolejny nordycki przedmiot przed nami, tym razem mini puszka. Mini puszeczka z nowej FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. Taka puszka zawiera pięć boosterków nordyckich plus jedną kartę limitowaną, więc sprawdzimy sobie, z czym to się je. Tak. I zobaczmy. Karta limitowana pewnie będzie widoczna od, od razu, więc sobie ją schowam na boczek. I mamy pięć kart, znaczy pięć boosterków, a karty specjalnej nie ma? Nie ma. A pisało, że jest, czy nie? Nie, nie, tutaj nie ma, dobra. No to w porządku. Nic się nie dzieje. Jest dobrze. Limitkę wam pokażę na końcu. pięć boosterów, no i liczę tutaj, że będzie, że będzie karta rar. Moi drodzy, mam na razie pięć rarów. Te saszetki w przeciwieństwie do starterów mają kody kreskowe. Macie checklistę, jeszcze sobie sprawdźcie dokładnie. No i lecimy, szkoda czasu. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Tutaj mamy bazy i mamy kartę. Kolejny debiut, ale kolejna karta, której nie mam, więc fajnie. W dobrym stanie, nienagannym stanie, można tak powiedzieć. Także no, fajnie. Oczywiście podstawą tutaj jest rar dla mnie. Kartą najważniejszą mamy zestaw bazówek, których wam już zresztą nawet nie pokazuję, bo tych bazówek już mam mnóstwo. I Dybala, Paulo Dybala. Bardzo ładna karta, ale tylko fansik. Tylko fansik, więc no. Dobra. Tutaj mamy znowu zestaw bazówek. Jak kogoś interesują, to możecie sobie zobaczyć. I kartą specjalną jest świetnie, jest Thiago Alcantara na Power Upie. Tej karty jeszcze nie miałem. No ale Power Up dwa razy fans. Słabo. Liczę, że coś tutaj teraz wpadnie. Proszę.
I mamy dwie karty specjalne. Mamy pucharek FIFA World Cup, klubowy World Cup. Ładnie. Tej karty chyba nie mamy. Tych pucharków jest dziewięć i mamy Game Changera Suareza. Wydaje mi się, że go będę miał, ale jak coś to będzie na wymianę w nordyckiej wersji. No i ostatnia saszetka. Przekonajmy się. Tutaj nie ma, ale jest za to multipla z Schalke, której nie miałem na sto procent, więc super. No i kartą specjalną, limitowaną, moi drodzy, jest troszeczkę Aubameyang. Aubameyang z Borussii oczywiście. Tutaj lekko róg jest, ale myślę, że coś uda się z tym zrobić. To chyba już jest piętnasta limitka w mojej, czy szesnasta limitka w mojej kolekcji. Nie miałem jej. Nie wiem, czy ona występuje. Nie wydaje mi się, żeby w Polsce na razie ona występowała. Fajnie. No i dobra, puszeczkę uważam za całkiem, całkiem udaną. Nie, co prawda nie trafiliśmy rara, no ale nie zawsze te rary można trafiać. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Cześć.